Cześć! W dzisiejszym filmie chcielibyśmy Wam pokazać, co zawiera zestaw z odkurzaczem Puzzi dziesięć jeden z linii Professional. Dzisiaj otrzymaliśmy paczkę z tymże odkurzaczem od producenta. Link do odkurzacza oczywiście dostaniecie od nas w opisie filmu. Zdecydowaliśmy się na zakup tego odkurzacza, ponieważ wcześniej korzystaliśmy z odkurzacza tej samej firmy, też z linii Professional. Był to odkurzacz Puzzi osiem jeden C. Są to odkurzacze bardzo niezawodne, długo korzystaliśmy, nic absolutnie się z nim nie dzieje, a zakupiliśmy kolejny po prostu, bo potrzebujemy poszerzyć gamę naszych odkurzaczy. Więc co zawiera zestaw? Już od razu na wstępie powiem, że my zamówiliśmy tą wersję bardziej, że tak powiem, mało rozbudowaną, podstawową, dlatego że posiadamy już końcówki, tak zwaną końcówkę szczelinową oraz końcówkę do dywanów, więc nie są one nam już potrzebne, więc po prostu zamówiliśmy ten standardowy zestaw. I teraz, co zawiera zestaw z odkurzaczem? Oczywiście jest tu instrukcja obsługi. Jest tu instrukcja obsługi. E, myślę, że każdy z nas wie, jak obsługiwać odkurzacz, więc to sobie, że tak powiem, darujemy. E, kolejną rzeczą jest wąż. Wąż e, składa się z dwóch węży. E, jeden jest to wąż, który odprowadza nam e, brudną wodę. Jest to wąż w kolorze czarnym. Mamy także wąż przezroczysty. Nim zostaje, nim jest transportowana chemia do odkurzacza z odkurzacza, tak? Wąż z dwóch stron składa się z takich samych końcówek, więc na pewno nie będziemy mieli problemu z podłączeniem odkurzacza. E, tutaj mamy szybko złączki, no i taką, takie standardowe wejście, tak? Wąż jest dość długi, więc na pewno tutaj, jeżeli chodzi o korzystanie, będzie nam bardzo wygodnie, tak? Co dalej? Dalej otworzymy tutaj, wyciągniemy odkurzacz z kartona, może od razu w ten sposób. I tak, oczywiście jeżeli chodzi o wygląd odkurzacza, ja osobiście uważam, że jest to odkurzacz bardzo estetyczny, bardzo ładnie wykonany, kolorystycznie uważam, bardzo, bardzo fajnie się prezentuje. E, więc tak, cały odkurzacz składa się z... Mamy tutaj Pokrywę bardzo dobrej jakości. Jest to taka sama pokrywa, jaką mieliśmy we wcześniejszym odkurzaczu. Jest to pokrywa, która jest bardzo trwała, bardzo wytrzymała. Korzystaliśmy z poprzedniego odkurzacza bardzo, bardzo długo i nic się z tym nie działo, więc naprawdę solidny materiał. Mamy też wiaderko. Wiaderko, wiaderko o pojemności, wiaderko o pojemności dziesięć litrów. Uważam, że jest to bardzo praktyczne też wiaderko, dlatego że w tym wiaderku możemy rozrobić sobie na przykład płukankę i tą płukankę później możemy przelać sobie tutaj do tego pojemnika, o którym zaraz powiem, tak? W zestawie otrzymujemy także chemię od producenta. Jest to preparat R M siedemset sześćdziesiąt. My nie korzystamy z tej chemii generalnie, ale o tym, z jakiej chemii korzystamy, powiemy Wam w kolejnym filmie. Dalej. W zestawie mamy rękojeść, również bardzo estetyczną, bardzo ładną. Mhm. I dalej, co mamy? Mamy oczywiście końcówkę, tą standardową końcówkę, której, o której mówiłam, że ona jest w tym podstawowym zestawie. Przewód zasilający, co bardzo istotne, według mnie jest to bardzo praktyczny przewód, dlatego że jest bardzo długi i na pewno ułatwi nam w znaczący sposób pracę. Wszędzie możemy dojechać odkurzaczem, nie musimy martwić się o przepinanie w inne miejsca. Jest bardzo długi, więc jest bardzo, bardzo, bardzo przydatny. Tutaj mamy pojemnik, do którego wlewamy chemię lub wodę, w zależności od tego, co robimy. Jest to tak jak, tak jak ten pojemnik, tak i ten ma pojemność dziesięć litrów. W tym różni się od, od poprzednika, o którym mówiłam wcześniej, od wersji osiem jeden C. osiem jeden C miał, miał pojemność osiem, osiem litrów, zarówno tu, jak i tu. Ten ma dziesięć litrów, więc też jest to plus, no bo wiadomo, więcej chemii na dłużej nam starczy, nie musimy się bawić w rozrabianie kilkukrotnie, tak? Ma on także dwa przyciski, jeden do zasysania, drugi do rozprowadzania chemii. No i co? Myślę, że... A, jeszcze powiem Wam o kołach. Są to bardzo masywne koła, nic się z nimi absolutnie nie dzieje, zarówno w poprzedniej wersji, jak i tej. Jest to naprawdę ma- masywne, masywne urządzenie, bardzo, bardzo, bardzo wytrzymałe. Więc y, myślę, że pokażę Wam teraz y, jak zmontować ten odkurzacz, jak go właściwie przygotować do pracy. Więc tutaj tak. A, pokażę Wam może jeszcze, no bo mówię, tutaj mówiłam Wam wcześniej o tych końcówkach, które mamy. To jest końcówka szczelinowa. I jeszcze co ważne, ta rękojeść y, pozwala nam na to, żeby po prostu dopasować y, każdego typu y, końcówkę. Możemy po prostu włożyć bez problemu tutaj y, i, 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 y, i używać, tak? Więc po prostu to jest, to jest ta końcówka szczelinowa. Tutaj mamy także końcówkę do dywanów, o której mówiłam. Również ją posiadamy, więc również jej nie, nie zamawialiśmy. Więc teraz pokażę Wam po prostu, jak zamontować ten odkurzacz. Tutaj wpinamy szybko złączkę. Tutaj wpinamy ten drugi, drugą końcówkę. Do, rę-, do rękojeści również podpinamy szybko złączkę. Podpinamy drugą końcówkę. Jak widzimy, jest to dziecinnie proste, więc myślę, że każdy z nas e, doskonale sobie z tym poradzi. Wpinamy e, końcówkę, dokręcamy i słuchajcie, sprawdzamy, czy, czy odkurzacz działa. Uwaga. Wszystko działa. Słuchajcie, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, dajcie lajka, jeżeli Wam się podobało. W kolejnych filmach pokażemy Wam, jak y, prać tym y, odkurzaczem, pokażemy Wam, jakiej chemii używamy, więc zapraszamy Was serdecznie. Cześć!